W sobotę dwudziestego szóstego września odbyło się oficjalne otwarcie biura Lewicy w Kutnie. Zorganizowano spotkanie z mieszkańcami i konferencję prasową. W konferencji wzięli udział poseł Tomasz Trela, wiceprzewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej i szefowa Forum Równych Szans i Praw Kobiet Małgorzata Niewiadomska-Cudak, a także Grzegorz Majewski, sekretarz Lewicy w województwie łódzkim.
Marszałkowskiej zostały złożone takie projekty ustaw jak najniższa emerytura tysiąc sześćset złotych na rękę w Polsce, leki na receptę dla wszystkich obywateli maksymalnie za pięć złotych, czy wyższe nakłady na ochronę zdrowia do siedem przecinek dwa P K B, czyli stu pięćdziesięciu miliardów złotych. Dostrzegamy te problemy, które są dzisiaj w dobie epidemii koronawirusa, szczególnie przed jego drugą falą, i dostrzegamy jako Lewica, że w pierwszej kolejności powinniśmy wzmacniać te dziedziny życia publicznego, które są najbliżej obywatela, czyli w tym przypadku ochrona zdrowia. Według naszego projektu to by było około czterdziestu miliardów złotych więcej na zdrowie. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznacza pieniądze na wojsko, na policję. Lewica uważa, że te pieniądze powinniśmy przeznaczyć na ochronę zdrowia. To są działania, którymi zajmujemy się w polskim parlamencie, ale to są też działania, o których chcemy rozmawiać z obywatelami na takich spotkaniach jak dzisiaj w Łęczycy, na takich spotkaniach jak dzisiaj w Kutnie. Przed nami cała droga po województwie łódzkim, ale też po całym kraju.
Powiat kutnowski, właśnie w tym powiecie rządzą kobiety i jak widać, to rządzenie jest bardzo dobre, jeżeli właśnie chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, bo tutaj szefową powiatu kutnowskiego jest właśnie kobieta. Kobiety wzięły sprawy w swoje ręce i dzisiaj możemy widzieć efekty pracy kobiet właśnie w postaci tego biura, gdzie sympatycy lewicy będą się spotykali. Nie tylko Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale i także Wiosny i również partii Razem.
Kolejne biuro Nowej Lewicy w terenie to także współpraca z naszym eurodeputowanym Markiem Belką, bo dla nas, dla Lewicy ważne jest to, co dotyka bezpośrednio każdego człowieka, ale ważne są też te sprawy europejskie. Nasz udział w wielkiej rodzinie narodów i, i, i projekcie zwanym Unia Europejska, dlatego że Unia Europejska to nie tylko ten przysłowiowy bankomat, ale to także wartości, wspólne wartości, które prezentujemy i które Unia Europejska przynosi do naszego kraju. Dlatego liczę na dobrą współpracę zarówno ze strukturami, jak i z mieszkańcami miasta i powiatu kutnowskiego i także o zgłaszanie problemów, które mogą być podnoszone na kanwie Parlamentu Europejskiego, w interpelacjach, w różnego rodzaju kwestiach, które dotyczą naszego regionu, ponieważ nasz eurodeputowany bardzo mocny nacisk kładzie na sprawy związane z ekologią, z stepowieniem niektórych regionów Polski i to niestety też dotyka czy powiatu łęczyckiego, czy kutnowskiego i naszej najbliższej okolicy.
Nowo otwarte biuro mieści się w budynku dawnych koszar trzydziestego siódmego Pułku Piechoty przy ulicy Grunwaldzkiej jeden, pokój trzysta dwadzieścia, wejście od strony Biedronki.